Cześć, tu Darek, witam Cię na moim kanale Oko na Kundalini. Zapraszam do wykonania serii oddechów wzmacniających serce. Przed niniejszą praktyką możesz wykonać kilka ćwiczeń rozgrzewkowych. Na początku usiądź i przygotujemy się do praktyki przez dostrojenie. Weź głębszy wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. I weź głębszy wdech, wstrzymaj i wydech, rozluźnij. Upewnij się, że siedzisz z prostym, wydłużonym kręgosłupem, wyciągnij miękką część pośladków do tyłu i na zewnątrz. Pierwsza pozycja, ręce są wyciągnięte na boki, będziemy wykonywać oddech ognia, a na koniec sygniemy nadgarstki, skierujemy dłonie do sufitu. Więc rozpocznij oddech ognia. Jeżeli jesteś w menstruacji bądź w ciąży, wykonuj tylko spokojne wdechy i wydechy. Oddech ognia, czyli na wydechu wciągamy pępek do środka i do góry. Koncentracja jest na wydechu. I weź głębszy wdech, skieruj palce dłoni do sufitu, wstrzymaj i wydech, rozluźnij. Oddychaj głęboko z koncentracją w punkcie u nasady nosa.
Kolejna pozycja, ręce są zgięte w łokciach, kciuki dotykają palca serdecznego i wykonujemy wdech podzielony na 4 segmenty i wydech również podzielony na 4, mocno aktywując pępek przy wydechach. Czyli wdech podzielony na 4 i wydech podzielony na 4 nosem. I weź głębszy wdech, połącz dłonie na klatce piersiowej, wstrzymaj, aktywuj mulband i wydech, rozluźnij. Oddychaj głęboko do serca. Kolejna pozycja, spleć palce dłoni, wypchnij wnętrze dłoni do przodu i na wdechu będziemy unosić ręce nad głową, na wydechu opuszczać do wysokości klatki piersiowej. Mocne wdechy, mocne wydechy przez nos.
I weź głębszy wdech, zatrzymaj dłonie, ręce na wysokości klatki piersiowej, wstrzymaj oddech i oddychaj głęboko. Kolejna pozycja, ręce są wyciągnięte na boki, nadgarstki są zgięte, palce dłoni skierowane do sufitu i na wdechu grzbiety dłoni dotykają się nad głową, na wydechu wracamy do pozycji wyjściowej. I weź głębszy wdech, wstrzymaj i wydech, rozluźnij, poczuj to. Oddychaj głęboko do serca. Kolejna pozycja, ręce są zgięte, kciuki dotykają palca wskazującego. Na lewo wykonujemy wdech, na prawo wydech. Upewnij się, że broda jest lekko wciągnięta do mostka, do szyi. Skręty tułowia odbywają się też z poziomu pępka. Synchronizuj oddechy z ruchem ciała. Nie opuszczaj łokci, łokcie są w linii z barkami. Mocne wdechy, koncentracja w punkcie między brwiami.
I zatrzymaj w centrum, wdech, wstrzymaj mulband i wydech, rozluźnij. Oddychaj głęboko. Kolejna pozycja, dłonie są na barkach, kciuki z tyłu, pozostałe palce z przodu. I robimy skręty, pochylenie tułowia, na lewo wdech, na prawo wydech. Upewnij się, że klatka piersiowa jest szeroka. Możesz lekko przysunąć łokcie do tyłu. Wyobrażaj sobie, że za tobą jest ściana. I pochylasz, kierujesz prawym łokciem i lewym łokciem do ziemi. Natomiast najważniejsze jest wydłużanie, wyciąganie boków ciała. Docieraj aż do dolnych żeber. Głowa i szyja mają być zrelaksowane. Na lewo wdech, na prawo wydech. Utrzymuj pośladki na macie. I zatrzymaj w centrum, weź głębszy wdech, wciągnij pępek, mulband i wydech, rozluźnij.
Kolejna pozycja. Będziemy szybko robić wdech przez lewą dziurkę i wydech przez prawą dziurkę. Więc wykorzystaj prawy kciuk, żeby zasłonić prawą dziurkę i palec wskazujący prawej dłoni, żeby zasłonić lewą dziurkę. I wykonuj szybkie wdechy przez lewą dziurkę i wydechy przez prawą. Upewnij się, że kręgosłup jest prosty, szyja wydłużona, broda lekko wciągnięta do szyi, do mostka. I kiedy zakończysz wydechem na prawą stronę, rozluźnij, weź głębszy wdech przez obie dziurki i wydech, rozluźnij. Oddychaj głęboko do serca. Kolejna pozycja, oddech Sitali. Będziemy robić wdech przez rurkę zrobioną z języka. Jeżeli nie możesz jej zrobić, to lekko wyciągnij język w linii z dolną wargą i wciągaj powietrze po dolnej wardze i po języku. Wdech jest przez rurkę z języka, a wydech przez nos. Dłonie w Gyan Mudra, kciuki dotykają palca wskazującego, kręgosłup wydłużony, szyja wydłużona. I kiedy zakończysz wydechem przez nos, weź głębszy wdech przez nos I wydech, rozluźnij, poczuj. I ostatnia pozycja. Dłonie są na wysokości centrum serca. Odciągamy kciuki i małe palce. Trzy palce w środku są połączone ze sobą. Palce dłoni są lekko rozszerzone. I patrzysz na małe palce. Robisz wdech przez nos, wydech przez usta, wdech przez usta i wydech przez nos. Kontynuujesz w tym rytmie. Wdech przez nos, wydech przez usta, wdech przez usta, wydech przez nos. Cały czas koncentrujesz się, patrząc poprzez palce środkowe, starając się dojrzeć małe, połączone palce. I weź głębszy wdech i wydech, rozluźnij, poczuj, pobądź z tym. I na zakończenie potrzyj dłonie, podziękuj sobie za praktykę, weź głębszy wdech i wydech. I wdech do mantry. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia. Zapraszam Cię również do moich wirtualnych przestrzeni na stronę www.okonakundalini.pl.